Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Spoglądając dzisiaj w kartki kalendarza, widzimy, że nieubłagalnie okres wakacji się kończy. Dzieci ze smutkiem odliczają te dni, które pozostały jeszcze do odpoczynku, które nieuchronnie zbliża się rozpoczęcie roku szkolnego. Taki trochę okres wakacyjny również panował tutaj w Radzie Miasta. Nie było tej sesji w miesiącu lipcu, ale co nie oznacza, że Rada Miasta nie pracowała. Były spotkania z mieszkańcami, jak również obradowało część Komisji Rady Miasta. I zgodnie z harmonogramem koniec sierpnia, ostatni czwartek, ponownie chcę Państwa zaprosić na obrady sesji Rady Miasta na godzinę 9. Tym razem spotykamy się stacjonarnie, już będziemy mogli bezpośrednio ze sobą porozmawiać, podyskutować i ustosunkować się do uchwał, jakie zostaną zaproponowane Państwu radnym. W materiale, jaki przesłałam Państwu radnym, tych punktów jest 16, ale już dzisiaj Pan Prezydent zapowiedział, że będą dwie dodatkowe uchwały. Jedna uchwała, która zmienia wieloletnią prognozę finansową, a druga uchwała, która dotyczy porozumienia pomiędzy gminą Miasto Świnoujście a Gaz System. I też z dwóch komisji dwie uchwały. Jedna uchwała z Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pani Anety Zdybel. Jest to uchwała, która dotyczy petycji, z jaką zwrócili się mieszkańcy ulicy Sołtana. Natomiast druga, kolejna uchwała, która pochodzi ze strony Komisji Rady Miasta, jest to projekt uchwały z Komisji Gospodarki Morskiej. Dotyczy ona sytuacji apelu, sytuacji, jaki jest związany z zanieczyszczeniem Odry. I aktualnie tych punktów w porządku obrad jest 16, więc na pewno jeszcze o te 4 punkty dodatkowo zostanie ten porządek obrad jeszcze dodatkowo te punkty zostaną ujęte. I tutaj wracając do tej uchwały, porozumienia, jakie Podczas ostatniej spotkania Komisji Gospodarki i Budżetu wprowadził pan prezydent. To porozumienie z Gaz Systemem dotyczy generalnie, no tak najprościej mówiąc, dojazdu do latarni, aby mieszkańcy, turyści mogli dojeżdżać. Związane jest to z budową tego trzeciego zbiornika i tych rurociągów przesyłowych, aby bezpiecznie było. Jest propozycja, aby inną drogą to się odbywało, aby bezpieczeństwo zachować i pod tymi przesyłowymi rurociągami nie przejeżdżać. I tutaj pan prezydent zwrócił się, aby Rada Miasta zaopiniowała to porozumienie, które dotyczy właśnie tego układu komunikacyjnego, aby to się mogło odbywać bezpiecznie i oczywiście dogodnie dla mieszkańców, dogodnie dla turystów. Kolejne punkty to punkty, tak jak wcześniej dużo dyskusji było na temat budżetu obywatelskiego, jego funkcjonowania. Radni również zgłaszali również swoje propozycje i w tej sprawie zostanie powołana komisja doraźna, która jeszcze raz zajmie się, w jaki sposób, jaki tryb i sposób budżetu obywatelskiego, w jaki sposób przeprowadzać ten budżet właśnie w naszym mieście. Trzy uchwały, takie uchwały dotyczące edukacji, to często bardzo na początku roku szkolnego takie uchwały się pojawiają. Jest to uchwała, która dotyczy zwolnienia dyrektora przedszkola miejskiego Fantazja z pełnego realizacji tygodniowego wymiaru godzin, jak również przedszkola Tęcza, jak również będziemy podejmować uchwałę, która dotyczy średniej ceny jednostki paliwa na rok szkolny. Tutaj to dotyczy dojazdu dzieci, dojazdu osób do placówek szkolnych. I będziemy, wiadomo, ta sytuacja, jeśli chodzi dotyczy lokali mieszkaniowych, trudno, jakieś zasady, są uchwały, są też ustawy, jakie to przewidują przydział mieszkań tych komunalnych, ale są sytuacje wyjątkowe i tutaj będą dwie uchwały, które są właśnie tej dziedzinie poświęcone i jako radni będziemy się do tego ustosunkowywać. I zakup niskoemisyjnych autobusów, 4 sztuki miasto zakupi i w związku z tym musimy właśnie zmienić plan gospodarki niskoemisyjnej w naszym mieście. Wiemy, że też odwiedzą nas strażacy, którzy chcą się pochwalić nowym wozem strażackim, jakie został zakupiony właśnie ze środków budżetowych gminy Miasto Świnoujście. Będzie ten samochód strażacki zaprezentowany w trakcie przerwy sesyjnej.
I gorąco zapraszam Państwa do śledzenia obrad sesji Rady Miasta w najbliższy czwartek o godzinie 9. Będzie to nasza 66. sesja Rady Miasta. Będzie stacjonarnie i myślę, że może nie wszystkie sprawy będą dotyczyły Państwa, ale wiele spraw jest ogólnych, a niektóre szczegółowo, które mogą dotknąć bezpośrednio Państwa funkcjonowania w naszym mieście. Dziękuję i zapraszam.